Cześć, Lociak z tej strony, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w dwunastym? Boże.
Tak. Nie! Ty.
Trzynasty. W trzynastym!
Trzynasty. O, ja pierdzielę, ten czas leci.
O kurde, w trzynastym odcinku z Survivala na kwarantannie. I mam nadzieję, że to nie będzie pechowy odcinek ze względu na to, że dzisiaj zrobimy bardzo szaloną rzecz. I...
Ale pią- to dzisiaj nie, nie piątek, tak więc luz.
Nie, dzisiaj jest inny dzień niż piątek.
Tak.
<laughs> Dzisiaj jest czwartek.
Ten taki inny niż piątek.
<laughs> Tak, ten taki inny niż piątek.
Taki prawie, że też, ale jednak nie.
<laughs> Ale nie do końca.
No.
Yy, łapka w górę.
Nawet inaczej się nazywa.
Łapka w górę, słuchajcie, łapka w górę, bo dzisiejsze myślenie nasze jest naprawdę bardzo ciężkie. <laughs> Ej, mów za siebie.
Ty mów za siebie.
Yy, co dzisiaj robimy? Słuchajcie, idziemy zrobić bardzo szaloną rzecz.
No właśnie.
Jak widzicie, jesteśmy przygotowani, a ja przede wszystkim. Yy, I będziemy szli sprawdzić, co to za odgłos lawy, bo potrzebujemy diaksów.
Przepraszam.
<laughs> Tym razem nie ja, ale jeżeli macie ochotę, to napiszcie hashtag back w komentarzach. <laughs> Ej, u mnie na live'ach, jak robiłam jeszcze live'y, zawsze było hashtag back, nie?
No.
Hashtag back.
O ja pierdzielę. Dobra. I teraz, bo, bo właśnie, co robimy?
Gdzieś tutaj...
Czy próbujemy w kilku miejscach roz boki, czy na samym dole?
No właśnie, lawę gdzieś tutaj zaczyna być słychać, tak? A tam na dole to już jest raczej tak... Może właśnie nie tak szeroko, nie tak szeroko. Brzydko. To co, ty w jedną, ja w drugą?
Wiesz co, ja na razie chciałbym zlokalizować tą lawę.
Ja muszę sobie...
Bo mam wrażenie, że ona...
Gdzieś jest, nie? Dobra, ja sprawdzę tutaj.
No właśnie, ona gdzieś jest.
Tak, kilof mi się skończył, nie? Jakby tak może...
Hmm.
Tak.
Słyszę coraz bliżej.
Tak? No to u mnie cisza, to tutaj trzeba za...
No.
U, u.
O, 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 lapis. Dobry znak.
Gdzie ty jesteś? W tej dziurze cały czas?
Tak.
Uuu.
Jestem blisko lawy.
No, tutaj ją coraz bardziej słychać. To wiesz co, ty idź w tamtą, ja pójdę w drugą.
Ona chyba gdzieś jest... Kurde, nie wiem czy...
Dobra, zaryzykuję, kopę nad siebie.
Czekaj, bo tu jest... Tu... Ty, ona musi być... Wiesz co?
Bóg wie, nie? Ciężko określić.
Kurde.
No, tutaj już jest cicho. A tutaj jest coraz głośniej, tylko że chyba gdzieś w prawo albo w górę może. O, tutaj ją dobrze słychać.
Hmm. Tutaj nic.
Nie masz X-raya!
Nie. Kurde, chyba że ona jest nad nami.
No ale też kopię w górę, wiesz? To już jest cicho. Tutaj ją najbardziej słychać. Ty! A może ja po prostu, wiesz co?
No.
Nie wiem. <laughs> Nie, tutaj też znowu już jest cicho. Ona musi być wyżej, słuchaj. Ona...
Pomału ją słychać.
No właśnie, ona musi być wyżej. Nie ma opcji.
No tak może być. No faktycznie, bo jak się wróci na górę, to ją...
Jezus Maria, znalazłam lawę. <laughs> Znalazłam lawę, słuchaj.
Okej. Czyli jednak wyżej.
Tak, tak, zdecydowanie wyżej, bo tutaj już nam nie spływa, więc wejdźmy kilka może wyżej poziomów. Dobra, i stąd załóżmy. Ile tam kratek będzie?
Hmm.
O, żelazo.
No, chyba będzie okej.
No dobra, i w tę stronę, tak?
I w lewika.
I w lewika. Postawisz pochodnie? Bo ciemno? O, o zaczyna być ją słychać delikatnie.
Jeśli zmęczysz, to powiedz.
Postaw pochodnie. Dobra, jest przed nami. Czekaj. Gdzieś z lewej. O, jest! Patrz, mamy ją.
Uuu.
Mamy. Uwaga, poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Prawie, że idealnie.
Hmm, zalewamy?
Chyba tak. Ja bym zalał.
Tylko kurde.
Tylko że... No właśnie. O tym samym myślałem.
No właśnie. Ja myślałam, że to będzie jakiś cave, czy jakieś coś. Ty poczekaj. Ale nie, to jest po prostu... To jest po prostu, wiesz co. To jest po prostu to, czego się nie spodziewaliśmy.
No.
Znaczy, o, spodziewaliśmy się, ale...
To wiesz co?
Hmm.
Uuu, to dźwięki. Ho, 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 ho.
Ho, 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 ho.
To w takim razie
Zablokujmy wejście w ogóle tutaj.
może tutaj stąd rozkopiemy leciutko w każdą ze stron. Zobaczymy, czy coś tutaj na co, czy nie.
Dobra, to ja w lewo.
No to ja w prawo.
Okej, to jesteśmy umówieni.
Tak, wiesz, czy jakieś cave'y może znajdziemy chociaż, czy cokolwiek, bo Można kopać sobie tak, o, ale fajnie było jakieś, na jakieś cave'ika trafić. Znaczy nie to, żebyśmy dzisiaj mieli kopać, bo, bo to, to, to co będziemy robić poza odcinkiem, ale...
Słuchaj, jeżeli mamy y, iść na jakiegoś kejwika,
No.
y, to możemy zanurkować i tam jest kejwik pod wodą.
No. Blisko czy daleko?
No blisko pod domem. Tylko nie wiem jak duży.
Uuu, redstone. Ale tam był ten, ten taki rów wodny, nie? Taki, taki...
No, no. No.
Ty, ale żelazo jest, redstone jest.
Y, złoto też jest. A.
No to ci powiem, że kurde, zacnie.
A umiesz w redstone'a? Bo ja już nic nie pamiętam.
Podobnie w Raście się bawiłem, tak więc luz.
Aha, świetnie. To może jakieś diamenty by się trafiły? No bo w końcu to jest, no jakby nie patrzeć, ósmy poziom.
Mm.
Jakby nie patrzeć, ósmy.
No ale syf, nie ma cave'ów.
No syf, no ale wiesz, nawet to i dobrze, że nie ma tutaj cave'ów, tak? Nawet to i dobrze, bo to miała być nasza kopalnia taka, wiesz, taka kopalnia kopalniana.
I cave'y sobie musimy znaleźć na własną rękę.
No. Ale za to mam węgiel. <laughs> No, bo przed chwilą to w ogóle nie mieliśmy węgla i to było w ogóle hardcore, nie?
No ja też od cholery. A ile nam piachu zostało, Lociaku, ty mi powiedz?
Oj, bardzo dużo. <laughs>
Aha. Aż w tyle, dobra.
A, <laughs> a co? A co? To coś nie tak?
Nie, no okej.
A o czym myślisz?
O szkle.
No to cały czas się robi. Cały czas się robi.
Nie no, tutaj jest dupa blada.
No w moją stronę też.
Taka lekko opalona, ale jednak jeszcze blada.
<laughs> W moją stronę też, słuchaj, ale może wiesz co? Może spróbuję jeszcze do przodu iść. U, żelazo, fajnie, fajnie. Fajnie jak na kombajnie, naprawdę fajnie, fajnie. Ale żeby coś więcej było?
No, ale tego żelaza sporo.
No dobrze, no przecież dużo żelaza poszło dzisiaj na przerobienie tego, nie? Na co? Na kilowałki.
Z których nic nie będzie z tego, co widzę.
Oj, dobra, no przestań jęczeć.
No bo diaksy.
Czego miauczysz? <laughs> Widziałeś to?
Diaksy. Nie?
Złoto mam, jeżeli by cię to interesowało.
Co mi po złocie?
Jak to co mi po złocie?
Srebro wolę.
Ja wolę diaksy. O, więcej redstone'a. Milusie.
A który masz level, że tak wodzisz?
Ja?
Aha.
dwudziesty pierwszy?
Cheat.
Nie cheat, tylko ja w przeciwieństwie do ciebie coś robię.
Cheater.
Nie, tutaj niczego, słuchaj, nie będzie.
Mm, nie, nic, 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 nic. Czyli jednym słowem mówiąc, kiszka. Znaczy, diaksy może się znajdą za jakiś czas, ale...
Tak, to na pewno. Zostawmy to, co mamy niepotrzebnego w domu.
I?
Ty, no ale te takie, te to byś mógł, kurde, pozabudowywać, żeby to tak brzydko nie wyglądało, nie?
To ja się przejdę tutaj jeszcze kawałek, bo tutaj... Tu słyszałem jakiś dźwięk ogólnie, taki jaskiń, taki wiesz, przerażający niby.
No bo lawa była i to był taki ten.
Jakby gdzieś tu coś miało być.
Zostawię niepotrzebne rzeczy.
I co? Ty, o ziemniakach zapomnieliśmy.
Czepić ziemniaki. I tutaj jest cave. Chodź do domu, wróć do domu.
Idę.
Wróć do domu, położymy się szybko spać, bo akurat jest noc. I wyjdziemy pod wodę. Co ty na to?
Może być.
Może być, pasuje dobrze.
Jak to pierwszy zginie? Ej, wyjście mi zategowałaś. Ledwo znalazłem wyjście.
Oj, dobra, dobra. No raz, raz, bo ja już w łóżeczku czekam grzecznie.
No raz, raz, jak nie zrobiłaś schodków.
Hmm, sorry, nie wszystko muszę robić. Też byś mógł w czymś pomóc czasami.
Ty już wiesz. O, ciemno.
Aha. Wiem. O, słychać przyszedł.
Nie mogę wejść po tych zasranych drabinkach.
Kiedyś się je usunie. Nie! <laughs> Nie.
<laughs> Nie przestanie mnie to bawić. Dobra.
No, schodź. O, już się nie może zmieścić. Już.
Że niby co sugerujesz?
Że kwarantanna ci nie służy. <laughs>
<laughs> True story.
True story, bro. Chodź. Chodź.
No, poka, poka.
Tutaj jest.
Tylko ja nie wiem jak...
Nie, wracaj, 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 wracaj. Co zrobiłaś?
Postawiłam pochodnie, ale to mi nie pomogło.
To nie działa. To nie działa.
Nie działa już? Dobra, żyję.
O.
A co działa?
Hmm. Enchant.
No Jezus, nie mamy enchantu.
Mm. A te wodorosty?
A co mi wodorosty dadzą?
Też nie.
O, o, dlaczego ja nie mogę... Jesus.
Hmm.
Ciężka sprawa, bo tam też nic nie ma.
Hendel i Lotta uczą się Minecrafta.
<laughs> Tak. Takie dwie lamy, nie? Ty, no bo popłynęłam w drugą stronę, tam też nic nie ma.
Czekaj, czekaj. Czekaj, czekaj. Czekaj, czekaj tutaj, no.
<gasps> O, o, nie!
Co?
Znaczy tam jest dalsza część tego, ale tam jest wszystko zala- zalane wodą.
Poczekaj. Daj mi sekundę. Uno momento, ty się nie denerwuj.
Jak mam się nie denerwować?
Andrzej, ty się nie denerwuj.
Chodź, pójdziemy gdzieś dalej i się wkop...
Dobra, zobacz, zobacz.
Co? No.
Pa, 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 ha, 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 ha. Zobacz, zobacz.
No.
To musi być szybka akcja. To będzie akcja na kilka razy oczywiście, nie?
Aha. A, żeby to usunąć teraz. I tam się powinno przynajmniej zrobić powietrze.
Tak, Lociaku, tak. Tylko czekaj, czekaj, bo ty nie wiesz, o co chodzi. Czekaj, czekaj. Nie, nie!
No to nie wiem. Ta, znowu zabawy pod wodą, nie?
O. A, a. Czekaj.
No to powiedz mi, co mam zrobić.
Już będzie zrobione. Nic, czekaj. <laughs> Mówię.
Jak ty? Jak czekaj? Ja nie lubię czekać.
I obserwuj.
No dobra, no to patrzę. Aha, serio?
O.
Działa?
Ta.
Nie.
Bo...
A, dobra, działa. A pochodnie? Postaw tej pochodnie w środku.
Czekaj, czekaj, czekaj. Zaraz, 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 zaraz. O, działaś?
Co nie zmienia faktu, że...
No, mamy już takie miejsce, że możemy sobie tutaj, wiesz.
Coś.
No, no coś, no. Jak tam wiesz.
Pff.
Kto co lubi.
Nie no.
No i zobacz, jak pięknie, przytulnie.
Nie no, spoko.
Kryjówka pod wodą, no ty, no nie powiedz, że baj, bajera.
Marzyłam o tym, nie?
No kurde, i teraz stąd możemy sobie wędrować dalej.
I tak co parę kroków y, kolejna, nie?
Może tu się coś trafi, a może nie. Aha, i tu już wypływamy na powierzchnię. Także tego.
O, aha. Mhm. No to powiem ci kicha.
Hmm.
W drugą stronę jest dokładnie pewnie to samo.
A nawet mniej.
No.
Chociaż...
Nie no, bo tutaj jest wejście, jestem... O, dzień dobry.
No właśnie. Ale kryjówkę pod wodą mamy.
<laughs> Tak, żeby...
No ty, no bajera.
Ty, no kurde, no. Nikt nie powie, że nie...
Zrobiła screenshota na miniaturkę?
Nie, poczekaj.
No kurde.
<laughs> Już płynę, patrz. Patrz, i to będzie najlepsza miniaturka ever, nie?
Coś mi mówi, że zginiesz.
Nie.
I co, te ziemniaki są już gotowe, czy jeszcze nie?
Nie wiem. Poczekaj.
Chyba jeszcze nie.
Już ci powiem. Poczekaj, już ci powiem. Już ci,
Raz takie zebrałem i nope.
już ci mówię, przyjacielu.
Nie, bo takie zebrałem jakiś czas temu i...
Nie, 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 to jeszcze nie. Jeszcze nie. Jeszcze nie, daj im chwilę. Ty, no to co? Idziemy szukać jakiegoś... Ej, a nie było gdzieś przypadkiem jakiegoś cave'u po drodze? Na jakiejś innej...
Ale już siedemnaście minut.
No ale no...
Ten, finito, koniec, paputo, no.
No ale... No ale, po... ale chociaż mam miniaturkę. <laughs>
Nie no, ej, ej, bazę pod wodą mamy i to jest wypas, nie?
Tak. Szkoda, że wielkości trzy na trzy, ale zawsze coś.
Co możesz rozbudować?
Ej, no właśnie, można to rozbudować. I tam zrobić na przykład jakiś... Mm,
BUNKIER!
dobra, niech będzie BUNKIER. Myślałam o czymś innym, ale niech będzie BUNKIER.
No magazyn to zrobimy taki BUNKIER na najważniejsze rzeczy.
Dobra, niech będzie. Także co? Na dzisiaj będzie to tyle. Jutro u Hendela odcinek.
Ta. Ta.
I słyszymy się jutro w kolejnym. Także trzymajcie się i cześć.
Cześć.